Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym filmie. Ja widzę, że wiele osób ma problem z kartą graficzną w swoim laptopie. Bardzo dużo osób gra zamiast na karcie dedykowanej na Integrze. Ja Wam pokażę, jak to przełączyć. Klikamy gdzieś na pulpicie prawym przyciskiem, tu mamy panel sterowania Nvidia. Jeżeli to będzie karta A M D, to oczywiście mamy osobny panel dla kart od firmy A M D, dla Radeonów. I wchodzimy tutaj w panel sterowania, zarządzanie ustawieniami trzy D, nam się od razu odpali i możemy na kilka sposobów to przełączyć. Ja zazwyczaj to przełączam w ten sposób, że albo całość, albo tylko dedykowaną gierkę. Jeżeli chcecie całość przełączyć, to wystarczy tutaj z wybór automatyczny dać na procesor Nvidia o dużej wydajności i można jeszcze ewentualnie tutaj gdzieś są ustawienia, yy, zarządzanie energią. No i tutaj musimy sobie teraz na dół zjechać na zarządzanie energią. Zaraz Wam tutaj to pokażę, gdzie to jest. I mamy tryb zarządzania energią, optymalna moc. I to należałoby zmienić na preferuj maksymalną wydajność. Wtedy dostajemy maksymalną wydajność naszej karty graficznej. Jeżeli nie chcecie tutaj tego zmieniać, żeby cały czas Wam ta karta chodziła, bo niestety zmiana tutaj spowoduje to, że nawet w jakimś programie może Wam ta karta cały czas naparzać, troszkę temperatury przez to wzrosną. Wchodzimy w ustawienia programu i wybieramy sobie gierkę czy program, na przykład AutoCADa, czy pod który to tam chcecie, żeby Wam to działało. Tutaj macie wszystkie pro-, programy czy, czy gry. Ja wybiorę sobie na przykład Star Wars Old Republic i tutaj możecie dodać, yy, czy chcecie korzystać właśnie z karty o dużej wydajności, czy yy, z karty zintegrowanej. Ja sobie dam kartę Nvidia o dużej wydajności i tak samo możecie tutaj też włączyć to zarządzanie energią i tryb na przykład maksymalną wydajność. I to wszystko. To ustawiacie, zapisujecie i wtedy na przykład karta graficzna Wam się włączy tylko wtedy, jeżeli skorzystacie z gry, którą sobie wcześniej tutaj ustawiliście. Jest to naprawdę bardzo intuicyjne i bardzo proste. Także dzięki, do następnego filmiku. Cześć.